Mów, Panie, oto kolejny dzień rozważania Ewangelii według świętego Mateusza. Wczoraj zatrzymaliśmy się na sakramencie pokuty i pojednania. Dzisiaj kolejny sakrament, sakrament małżeństwa. Przywołajmy Ducha Świętego, aby pokazał nam walory tego sakramentu, aby pomagał nam szanować ten sakrament, ale też rozpoznawać i dobrze przygotowywać się i przeżywać go w naszej codzienności. Duchu Święty, Ty łączysz dwoje ludzi, aby tworzyli jedno. Ty powołujesz do świętości małżonków, aby mogli swoim świadectwem życia mówić o miłości Boga. Przyjdź do nas z darem miłości, roztropności, odpowiedzialności. Przyjdź do nas z darem Twojej uprzejmości, wrażliwości, przebaczenia. Przyjdź do nas ze wszystkimi swoimi darami, byśmy umocnieni na drogach rozpoznawania Twojej obecności mogli stawać się świadkami Jezusa Chrystusa, świadkami Jego miłości do ludzi, do nas. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus dokończył mów, opuścił Galileję i przeniósł się w granice Judei za Jordan. Poszły za nim wielkie tłumy i tam ich uzdrowił. Wtedy przystąpili do niego faryzeusze, chcąc go wystawić na próbę, i zadali mu pytanie: czy wolno oddalić swoją żonę z jakiegokolwiek powodu? On odpowiedział: czy nie czytaliście, że Stwórca od początku stworzył ich jako mężczyznę i kobietę? I rzekł: dlatego opuści człowiek ojca i matkę i złączy się ze swoją żoną i będą oboje jednym ciałem. A tak już nie są dwoje, lecz jedno ciało. Co więc Bóg złączył, niech człowiek nie rozdziela. Odparli mu: czemu więc Mojżesz polecił dać jej list rozwodowy i odprawić ją?
Odpowiedział im: przez wzgląd na zatwardziałość serc waszych pozwolił wam Mojżesz oddalać wasze żony. Lecz od początku tak nie było. A powiadam wam, kto oddala swoją żonę, chyba w wypadku nierządu, a bierze inną, popełnia cudzołóstwo. I kto oddaloną bierze za żonę, popełnia cudzołóstwo. Rzekli mu uczniowie: jeśli tak ma się sprawa człowieka z żoną, to nie warto się żenić. Lecz on im odpowiedział: nie wszyscy to pojmują, lecz tylko ci, którym to jest dane. Bo są niezdolni do małżeństwa, którzy z łona matki takimi się urodzili. I są niezdatni do małżeństwa, których ludzie takimi uczynili. A są i tacy bezżenni, którzy dla Królestwa Niebieskiego sami zostali bezżenni. Kto może pojąć, niech pojmuje. W cichej modlitwie teraz podziękuj za tych, których nosisz w sercu. Podziękuj za małżonków, których znasz, a może za swojego współmałżonka. Niech to będzie chwila teraz dziękczynienia, podziękowania za sakrament małżeństwa. Będą oboje jednym ciałem. Czy zgadzasz się z nauką Kościoła i Pisma Świętego o nierozerwalności sakramentu małżeństwa? Czy szanujesz małżeństwo swoich rodziców, znajomych, twoje? Czy dbasz o małżonka? Co Bóg złączył, niech człowiek nie rozdziela. Czy przyjmujesz sakrament małżeństwa jako coś wyjątkowego, sakramentalnego, świętego, nadzwyczajnego? Czy modlisz się za swoje małżeństwo? Czy dbasz, aby ludzie młodzi, wchodząc na ścieżkę powołania małżeńskiego, przygotowali się do niego i byli w pełni świadomi obowiązków wypływających z sakramentu małżeństwa? Czy modlisz się za ludzi młodych, za narzeczonych, nowożeńców? Pamiętaj dzisiaj w swojej modlitwie właśnie za wszystkie małżeństwa, szczególnie z naszej parafii.
Módlmy się. Boże, Ty otworzyłeś nam bramy życia wiecznego, wywyższając Chrystusa i zsyłając nam Ducha Świętego. Spraw, aby tak wielkie dary umocniły nasze oddanie się Tobie i pomnożyły naszą wiarę. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Sakrament małżeństwa. Pamiętaj dzisiaj w modlitwie właśnie za tych, którzy weszli na drogę sakramentu małżeństwa. Szczególnie za tych, których znasz, którzy są w naszej parafii, w naszym mieście, w naszej ojczyźnie. Pomódl się za małżonków, za swoje małżeństwo, za kogoś, za czyjeś inne małżeństwo. Módl się dzisiaj za małżonków. Szczęść Boże. Do zobaczenia.